Cześć, Tradingowa Polsko, Filip z tej strony. Kolejne nagranie z serii podsumowań, a tym razem weźmiemy sobie pod lupę cały poprzedni miesiąc, podsumujemy dokładnie i zobaczysz na slajdach tydzień po tygodniu, jak to wyglądało i jaki był końcowy rezultat, jeżeli chodzi o nasz rachunek handlowy i strategię PSND. Za chwilę się dowiesz, gdzie możesz się jej nauczyć, ale strategię PSND, o którą właśnie są oparte te informacje. Informacje, które lądują na grupie telegramowej dokładnie w tym samym momencie, kiedy my zawieramy transakcję, modyfikujemy, zamykamy. Nieistotne, czy to jest zysk, czy też strata. Dzielimy się tym transparentnie już na ten moment z 15-16 miesięcy. Grubo, grubo już czasu za nami. Możesz to zresztą sobie śmiało prześledzić. Natomiast też, żeby nie przedłużać, zostań do końca koniecznie, bo dowiesz się, jak możesz otrzymać dostęp do tego rozwiązania totalnie za free. No ale najpierw, żeby podjąć decyzję, czy jesteś czymś takim zainteresowany, no to zobacz rezultaty i jak to po prostu wyglądało. Myślę, że to trafia najbardziej. Także like, subskrypcja poniżej, dzwonek, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami na tym kanale i lecimy. Pokażę to na ekranie komputera, jak to wyglądało. No i tak jak zawsze standardowo muszę jeszcze tylko dodać tak krótko, że to, co zobaczysz, rezultaty, które zobaczysz, nie są jakby gwarancją tego, że tak to będzie wyglądało w przyszłym miesiącu, w przyszłym tygodniu, jakkolwiek by tego nie nazwać, po prostu w przyszłości. To tak nie działa, to jest giełda, to jest rynek forex, to jest ryzyko i to występuje w tym biznesie, jest czymś normalnym, nie można do tego podchodzić, że jest tutaj coś po prostu gwarantowane. Więc tak słowem wstępu. Jeżeli chodzi o rezultaty, prześledzimy sobie tydzień po tygodniu, tak krótko, może delikatnie gdzieś tam na ostatnim slajdzie opiszę, co oznacza, no ale mamy tutaj początek maja, rezultaty 407,3 pipsy, 495,6 pipsa, kolejny tydzień, kolejny tydzień 420,5 pipsa i ostatni tydzień maja 49 pipsów do przodu. Jeżeli jesteś osobą totalnie początkującą na rynku Forex i nie masz żadnego pojęcia, czym są pipsy, to nic się nie bój, w prawym górnym rogu masz filmik, który dokładnie tobie wytłumaczy, jak to obliczać, no bo też pips pipsowi nierówny, zależy to też na przykład chociażby od tego, na jakiej parze walutowej, na jakim instrumencie zawierasz transakcję. Więc dla ułatwienia został stworzony taki mały kalkulator, na każdym ze slajdów widzisz w prawym dolnym rogu na 0,01 lota, to jest wielkość pozycji, jakbyś na takich pozycjach otwierał, na takiej wielkości pozycji otwierałbyś na swoim rachunku, no to mógłbyś liczyć na rezultat wielkości na przykład 4,9 dolara przy tych wszystkich transakcjach akurat w tym tygodniu. Na 0,1 lota byłoby to razy 10, no i transakcje na jednym locie razy 100, tak pokrótce mówiąc. Tak samo wygląda to też w tych wszystkich poprzednich tygodniach, które już gdzieś tam tobie przedstawiłem. Możesz sobie dowolny tydzień zatrzymać kliknąć po prostu pauzę i prześledzić wszystkie transakcje, jeżeli Ciebie to interesuje, chciałbyś je sobie przeanalizować. Dlatego też w lewym górnym rogu masz screeny z terminala MetaTrader 4, gdzie widzisz dokładnie, na jakim instrumencie dana pozycja była otwierana, w którym kierunku, czyli albo we wzrostowym, albo w spadkowym, którego dnia była otwierana oraz zamykana, jakiej wielkości była dana pozycja, no i też z jakim rezultatem zostało to zakończone. Jak widzisz, nie są to zawsze tylko i wyłącznie plusy, tak raczej się nie dzieje. Jeżeli ktoś tobie pokazuje takie bajki, no to niestety, ale no nie jest to możliwe, tak? Umówmy się, nie jest to możliwe, żeby w perspektywie gdzieś tam jakiejś długoterminowej każdy miał, czy chociażby ktokolwiek miał 100% skuteczność. Raczej nie spotkałem się z takimi rzeczami. Może być ona wysoka, może być na poziomie 90, nawet powyżej 90%, bo strategia, o której teraz mówimy, czyli strategia PSND, to uczestnicy rocznego mentoringu, czegoś, co my prowadzimy i gdzie tam uczą się właśnie tej strategii, o którym są oparte notabene informacje generujące właśnie te wyniki, które przed chwilą widziałeś, czy też widziałaś, to strategia PSND jest w stanie generować właśnie takie rezultaty, czy taką skuteczność na poziomie 90 czy ponad 90%. I fajnie to pokazują wyniki uczestników naszego turnieju Elite Trading League, którzy korzystali właśnie z tej strategii i w perspektywie 5 tygodni, tak jak trwał turniej, no uzyskiwali skuteczność nawet powyżej 90%. To było coś niesamowitego, tym bardziej, że mówię tutaj o osobach, które no nie były jakoś super doświadczone na rynkach walutowych, tak? To były osoby, które przykładowo do turnieju, przepraszam, do rocznego mentoringu przystępowały na przykład na 3-4 tygodnie przed turniejem i nie były w stanie nauczyć się większej ilości strategii, czy też tego, co my przekazujemy w ramach rocznego mentoringu. Także zrobiły ten pierwszy krok, zrobiły krok w kierunku strategii PSND, nauczyły się jej, jakby wykorzystały tę wiedzę początkową, przełożyły ją na turniej i bardzo, bardzo ciekawe wyniki z tego wyszły. Zresztą w prawym górnym rogu też zamieszczam link do wideo jednej z osób, która z tej strategii korzystała, no i bardzo, bardzo ciekawe wyniki wygenerowała. Natomiast przechodząc tak jeszcze, jak wygląda w ogóle ten rok od początku, bo nagranie na naszym kanale, zresztą w opisie do tego nagrania pewnie zamieszczę, znajdziesz nagranie z poprzedniego roku 2020, no ale cały czas kontynuujemy te nasze działania w 2021, no i od początku tego roku wygląda to dokładnie tak, jak widzisz przed sobą na slajdzie, więc styczeń 1625 pipsów, luty mamy tutaj niecałe 2000 pipsów, marzec ponad 1500, no i lecąc dalej do tego naszego maja, który jest takim głównym punktem dzisiejszego nagrania, no to mamy kwiecień 1456, no i ten maj 1372, ciut, ciut gorzej, tak właściwie to muszę Wam powiedzieć, że to jest najgorszy miesiąc. Miesiąc maj był najgorszym miesiącem od początku tego roku, tak patrząc krótko.
Także no, dosyć ciekawa sytuacja i chyba było, nie, najmniej trade'ów nie było, najmniej transakcji zamkniętych było w poprzednim miesiącu, czyli w kwietniu. Maj delikatnie więcej pozycji, no bo 5, skutecznie tam na skuteczność identyczną, co ciekawe, na poziomie 90%, 0,91. No ale od początku roku jeszcze 8000 pipsów nie zaliczone, mamy na ten moment 7959 pipsów. Także rezultaty już znasz, wiesz też, gdzie możesz się nauczyć strategii, o którą są oparte te rozwiązania. Natomiast powiedziałem też, że opowiem, jak możesz otrzymać dostęp do tego rozwiązania totalnie za free. I tutaj sprawa jest bardzo prosta, to znaczy pod nagranie musi się znaleźć minimum 30 lajków, 30 łapek w górę, tak potocznie po YouTube'owemu mówiąc. I wtedy z komentarzy, to jest druga część tego zadania, wtedy z komentarzy zostanie wybrana jedna osoba, która zada najciekawsze pytanie. Pytanie zostanie użyte i dostaniesz na nie odpowiedź w naszej serii pytań do tradera, który zamieszczam w prawym górnym rogu. Możesz sobie do tego przejść, poszerzyć swoją wiedzę, zobaczyć, jakie pytania już padały do tej pory. Ciekawe, na które odpowiadał Paweł. No i mówię, twoje pytanie również może tam trafić, możesz uzyskać na nie odpowiedź, a mało tego, dostęp do rozwiązania, którego wyniki widziałeś przed chwilą, totalnie za free. Wystarczy tutaj ciekawe pytanie po prostu zadać. Także like, bo musi być ich minimum 30, komentarz poniżej z ciekawym pytaniem. Trzymam kciuki za Ciebie, żebyś otrzymał właśnie, żebyś zadał takie pytanie, dzięki któremu otrzymasz dostęp do tego rozwiązania za free. No, a zaraz obok widzisz też ostatnie pytanie do tradera. Klikniesz sobie w miniaturkę, to po prostu do niego przejdziesz. Tyle jeżeli chodzi o dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym podsumowaniu za tydzień. Cześć!